Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.
No to witajcie na kole podbiegunowym
And
w Rovaniemi.
I really wanna
Byliśmy już u Mikołaja na wizycie.
if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Tak wygląda koło podbiegunowe. Dalej jest wioska Świętego Mikołaja
Jumping from cliffs so high,
i inne różne budynki, których wam nie będę pokazywał.
trusting
To was może zachęci do tego, żeby tutaj przyjechać.
but we get up and start from the
Przechodzimy przez granicę. Proszę bardzo. Jesteśmy. Ze względów licencyjnych leci muzyka w tle, więc nie puszczę wam tego, co tutaj jest.
searching for my high.
A ja lecę dalej. Następny przystanek Nordkapp.
Say I lost my mind,
Około 800 km stąd, na stopa.
high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling down. Even if the sky is falling down,
21:00. Jak widać, widno. Co z tego, jak już nic nie jeździ. Chociaż widno będzie dzisiaj przez całą noc. Tak mi powiedzieli. Żebym się przygotował na to, że będę spał w dzień. <laughs> Także poczekam jeszcze jeden samochód. Może akurat nóż widelec się zatrzyma. <laughs> That's so funny.
That's fantastic. No i tak się stało, że się zatrzymało. I podwiozło mnie ponad 200 km. Także super. Jestem 200 km do przodu. Słuchajcie, jest pierwsza w nocy. <laughs> Możecie mi nie wierzyć. Ale tak jest. A ja już jestem prawie na czubku Finlandii. Idę teraz nad jeziorko. Rozstawić sobie namiocik. I idę spać. Trzeba wstać o 7:00. Jechać dalej. Numer trasy 4E75. Te przeklęte komary. Dzień dobry. Noc numer 3 za nami. Spało się słabo, bo słońce było wysoko. Cały czas było jasno. No właśnie się zbieramy. Budzik dzwonił o 7, ale go wyłączyłem. Jest godzina 9. Już powinno być w trasie. Strasznie mało samochodów tutaj jeździ, więc musimy się zbierać jak najszybciej. Zwijać namiot i lecimy, bo szkoda czasu. 340 chyba 5 do celu. Super ekspresowe, szybkie pakowanie. 15 minut zaliczone. Idziemy na skrzyżowanie tam, gdzie byliśmy wczoraj. I ruszamy. <laughs> Nordkapp. Jak to fajnie brzmi. I to jeszcze na stopa. Ale taki zaspany. Mam nadzieję, że nie prześpię tej chwili. <laughs> Także trzymajcie się do później.